Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu kolejny z naszych dyktafonów profesjonalnych. Jest to dyktafon szesnastogigowy o długiej rejestracji M K X M dwieście z detekcją głosu oraz nagrywaniem ciągłym. Są to dwie wersje urządzenia, natomiast zademonstrujemy na początku, jak one wyglądają, tak żeby potem je rozróżniać. W środku jak zawsze znajduje się urządzenie z przewodem oraz instrukcja obsługi. Pudełko na bok, instrukcja również i przejdziemy do urządzenia. Jest to produkt wykonywany całkowicie przez nas, e, o bardzo dobrej jakości dźwięku oraz zasięgu mikrofonu, z mikrofonem umiejscowionym zewnętrznie, co pozwala uzyskać bardzo dobrą jakość dźwięku do ponad dziesięciu metrów. Sam sprzęt jest niewielki gabarytowo, można go łatwo umieścić w różnego typu miejscach. Jest to wymiar dokładnie siedem i pół centymetra na cztery centymetry, na półtora centymetra grubości, jeżeli dobrze pamiętam, nawet na centymetr, nawet trochę mniej. E, także bez problemu można go umieścić w różnego typu elementach biurowych, domowych, w samochodzie, w plecaku, torbie czy, em, walizce, w szafce. Oczywiście są to miejsca zależne od państwa. Wiadomo, że gdy sprzęt jest umiejscowiony jakoś, e, gdy jest najmniej zakryty, tym jego jakość dźwięku będzie najlepsza. Jest to model z specjalnym przewodem do zgrywania danych, który uniemożliwia odtworzenie plików w momencie, kiedy ktoś go by znalazł bez tego przewodu. Jest to unikalny przewód, właśnie też modyfikowalny do tego sprzętu w celu zgrywania i ładowania urządzenia, oczywiście zgrywania danych. Samo urządzenie, żeby zgrać czy naładować, wystarczy po prostu podłączyć poprzez wtyki zgodnie z wycięciami na, na urządzeniu. One tutaj zawsze są po jednej ze stron. Po włożeniu prawidłowo przewodu do samego końca, aż wejdzie, należy wtedy podłączyć go do ładowania lub do komputera, żeby zgrać sobie dane. Zalecamy ładować go od ładowarki sieciowej, ze względu, że wtedy się ładuje dużo szybciej. Czas ładowania to jest około, zalecamy tak dwanaście do osiemnastu nawet godzin, żeby uzyskać najdłuższy czas pracy. Dany model jest w stanie pracować w trybie ciągłym dwieście godzin, czyli to jest około osiem z kawałkiem dnia, lub w wersji detekcji głosu nawet do dwóch tygodni, w zależności od ilości dźwięku, ze względu na to, że bateria pozwoli na taki czas pracy, a szesnastogigowa pamięć pozwala na rejestrację dość długą. Sam sprzęt jest bardzo prosty w obsłudze, jak widać jest to jeden suwak, wystarczy go przesunąć tylko w pozycję czerwonej kropki, czyli w prawo.
Żeby urządzenie zostało załączone, dioda zacznie migać, co oznacza, że urządzenie rozpoczęła, rozpoczęło swoją pracę. Gdy dioda zgaśnie, należy chwilę odczekać, wtedy wiemy, że sprzęt, gdy się oczywiście nie świeci, e, nagrywa w trybie tutaj sobie ciągłym, to akurat jest model w trybie ciągłym. W wersji z detekcją głosu byłoby to w detekcji głosu, czyli kiedy by usłyszał dźwięk powyżej częstotliwości trzystu pięciu decybeli, by rozpoczął rejestrację i przez cały okres pracy nie świeci, oczywiście nie wydaje żadnych dźwięków, co pozwala uzyskać właśnie bardzo dobrą jakość i dyskrecję użytkowania. Żeby wyłączyć, wystarczy przesunąć tylko suwak ponownie w przeciwną stronę, dioda ponownie się zaświeci i zgaśnie. Po tej chwili trzeba po prostu odczekać też kilka sekund, żeby ten plik się zarejestrował, czyli zapisał na pamięci urządzenia, tak żeby potem podczas odtwarzania pliku czy jego zgrywania, żebyśmy mieli pewność, że faktycznie plik jest e, nieuszkodzony, że jest pełny. E, Sam produkt jest e, ciemny, dyskretny, nie rzucający się w oczy, mm, łatwy do, do zastosowania, o bardzo dobrej jakości dźwięku, bardzo często wykorzystywany przez klientów, detektywów czy też klientów personalnych. Dobrze się sprawdza do wszelkiego rodzaju właśnie rejestracji ważnych rozmów, także bardzo polecamy. Długi czas pracy, dobra jakość, markowy produkt ineotronic. Za chwilę pokażemy Państwu, gdzie można go zastosować. Można go schować w szafkę, na przykład do tego typu elementu. Możemy również oczywiście ukryć urządzenie do plecaka, tak żeby zamaskować jego, e, jego ukrycie. Może to być oczywiście torebka, również coś innego, także w łatwy sposób można by sobie to ukryć, czy ewentualnie wszyć gdzieś w jakiś część danego, e, danego elementu. Urządzenie możemy też oczywiście, gdy mamy jakąś taśmę dwustronną, podkleić pod stołem, co też zapewni pełną dyskrecję, co, co będzie dobrym elementem zamaskowania urządzenia. Test mikrofonu, nagrywanie, nagrywanie z bliskiej odległości w okolicach jednego metra. Rejestracja ze około trzech metrów przy normalnym sposobie mówienia. Nagrywanie z pięciu metrów, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jest dość duża odległość. I nagrywanie teraz z dziesięciu metrów. Rejestracja z dziesięciu metrów, jak nawet nie więcej. Oczywiście taki zasięg mikrofonowy już zależy od pomieszczenia i warunków panujących dookoła. Jest to przykład danego modułu zastosowanego w tych urządzeniach rejestrujących ineotronik profesjonalnych. Tutaj uzyskujemy zawsze dobrą jakość dźwięku, gdzie by urządzenie nie było, oczywiście w zależności od warunków i zakrytego materiału. Także zapraszamy i zachęcamy do kontaktu.